Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Drax, a dzisiaj poradnik na temat tego, jak odpalić Halo Infinite na pececie w, tak, żeby wyglądało świetnie i działało płynnie na średniej klasy sprzęcie, na sprzęcie już nieco, nieco leciwym. E, testowałem ustawienia na moim kompie z kartą graficzną G T X tysiąc sześćdziesiąt sześciogigową. Do tego procesor Ryzen pięć trzy tysiące sześćset, taktowanie sześciordzeniowy, szesnaście gigabajtów RAM, rozdzielczość monitora natywna tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. I przechodzimy do ustawień graficznych. Ja tu już mam oczywiście odpalone, jak widzicie. Pierwsze co, to w ogóle zwiększyć pole widzenia, zalecam do dziewięćdziesiąt pięć. To jest o wiele przyjemniejszy, przynajmniej dla mnie, zakres, ale oczywiście to jest bardzo subiektywna rzecz. dziewięćdziesiąt pięć nie zniekształca obrazu, a daje po prostu bardziej takie poczucie, że nie, nie mamy widzenia tunelowego, tylko widzimy bardziej tak panoramicznie, normalnie, fajnie. No i przejdźmy tutaj do y, kluczowych ustawień. Powiem Wam jeszcze jako ciekawostkę, że przetestowałem, spędziłem cały wieczór wczorajszy na testowaniu różnych ustawień. Testowałem też na bazie poradników, jakie sam znalazłem do tej pory w sieci, na Reddicie i nie tylko. I wypracowałem taki troszeczkę lepszy, myślę, mi się wydaje, lepszy zestaw ustawień niż to, co możecie do tej pory znaleźć, przynajmniej dla tego sprzętu. Otóż, co tutaj jest? <clears throat> Zacznę może od tego, że zanim ustawicie sobie to ustawienie, czyli minimalna liczba klatek na sekundę, to zróbcie to dosłownie na końcu. Wyłączcie sobie to, ponieważ dzięki temu będziecie widzieć dokładnie te zmiany. To ustawienie minimalna liczba klatek na sekundę jest w grze po to, żeby gra starała się dynamicznie obniżyć rozdzielczość i pewne detale, żeby dorównać do, do tej liczby F P S-ów, jaką chcemy mieć. I gra robi to, muszę przyznać, bardzo dobrze, nie psuje bardzo obrazu, a naprawdę dodaje, u mnie dodaje te kilkanaście, dwadzieścia F P S-ów. Jest to bardzo warta włączenia opcja. Ja początkowo miałem spore obiekcje, ponieważ bardzo lubię, kiedy gra wygląda, wiecie, ostro, wygląda naprawdę po prostu świetnie, więc takie dynamiczne skalowanie z pewną podejrzliwością traktowałem, ale jest to tutaj dobre. Niestety brakuje mi tutaj jakiejś opcji pośredniej pomiędzy trzydzieści F P S-ów a sześćdziesiąt. Gdyby była opcja czterdzieści pięć F P S-ów, to jest coś, co bym chętnie widział i ustawiłbym, no ale powiedzmy, że gra daje nam tutaj wybór między trzydziestoma a sześćdziesięcioma F P S-ami, więc sześćdziesiąt sobie ustawiłem.
Oczywiście, jeżeli macie słabszy sprzęt, to będą to inne ustawienia, możecie mieć, możecie chcieć mieć tylko trzydzieści, ale na średnim sprzęcie powinno być dobrze. <clears throat> No i maksymalna liczba klatek ja ustawiam na sześćdziesiąt, ponieważ moje taktowanie monitora jakby daje maksymalnie sześćdziesiąt F P S-ów, więc zawsze to jest ustawione. Synchronizacja pionowa zawsze ustawiam jednak, bo mm, po prostu nie lubię tego efektu rozwarstwiania się obrazu, nawet jeżeli on jest nieduży, ale przeszkadza mi on. I przechodzimy do tych głównych ustawień graficznych. Anti-aliasing wysoki, mamy opcję pomiędzy niskim a wysokim. Na Nvidiach, na tym sprzęcie ewidentnie lepiej mieć wysoki, nie zmienia to bardzo obciążenia, a po prostu mamy przynajmniej wygładzone krawędzie bez problemu. Filtrowanie tekstur. Ultra to jest zawsze opcja, którą daję na ultra, ponieważ ona rzadko obciąża mocno sprzęt, a, a przyczynia się do wyostrzenia po prostu obrazu, więc, więc jest bardzo przydatna. Ambient Occlusion, no tutaj testowałem pomiędzy średnią a wysoką. Moglibyśmy dać, jest jeszcze opcja niska, jest opcja ultra. Ostatecznie zdecydowałem się na średnią. Nie ma dużej różnicy między średnią a wysoką, ale średnia jednak gdzieś tam oszczędza nam jakieś F P S-y, a gra nie wygląda źle na średnich ustawieniach Ambient Occlusion. Nie ma widocznej różnicy na pierwszy rzut oka, a to jest jedno z kryteriów. Jeżeli zmieniałem te ustawienia, to patrzyłem po prostu, jak bardzo to wpływa na obraz. Więc tutaj Ambient Occlusion na średnie nie wpływa bardzo na obraz, na szczęście. Jakość, jakość tekstur wysoka, w moim przypadku wysoka. Słuchajcie, to jest jedno z, naj, jedno z bardziej obciążających Halo Infinite ustawień i tutaj ciekawostka. Po pierwsze, gra, jeżeli na Xbox Game Passie instalujecie, to pyta Was w pewnym momencie, czy chcecie H D Texture Pack. Jeżeli gracie tak jak ja w rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, nie gracie w cztery K czy, czy więcej, to nie chcecie go. Nie zauważycie, nie zauważycie z tym texture packiem żadnej różnicy wizualnej, a będziecie mieli bardziej zamulony sprzęt. Ten H D Texture Pack jest przeznaczony dla po prostu high-endowych komputerów, więc go nie instalujcie. Jeżeli macie grę na Steamie, to wchodzicie w, na Steamie w ustawienia właściwości gry I tam w zakładce D L C odznaczacie, nie chcecie mieć zaznaczonego H D Texture Packa, bo to H D, H D jest tutaj mylące, ono nie jest H D, czyli nie jest właśnie, to nie są tekstury dla rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, tylko to są ewidentnie tekstury dla wyższych rozdzielczości, wyższych, cztery K i tak dalej. Więc jeżeli nie, nie, nie gracie w tych wyższych, to nie chcecie tekstur packa. No i tutaj jest to jedna z najbardziej wykorzystujących pamięć V RAM opcji. Tak naprawdę no, ultra przy sześciogigowej karcie i tak mam za mało tego RAMu, po prostu jakiś kosmos. Używam więc wysokie. Wysokie daje tutaj ustawienie na tym pasku, powiedzmy żółtym, czyli jest w granicach, powiedzmy, zdrowego rozsądku. Tak naprawdę trzeba byłoby odpalić niskie, żeby, jak widzicie, żeby była duża zmiana. Średnie w sumie też, ale ja mam w tym momencie wysokie, bo jednak tekstury to tekstury i jednak to jest coś wizualnie zauważalnego póki co. I, i tak, tak to ustawiłem. Jakość geometrii to jest druga z największych opcji, jeśli chodzi o zżeracze F P S-ów. Tego właśnie nigdzie nie znalazłem w żadnych poradnikach. Nikt nie zwrócił uwagi na to, że to jest opcja. Nie żadne te mgły, mgły wolumetryczne to też, ale jakość geometrii to jest coś. I testowałem, oglądałem świat i powiem Wam, że zmniejszenie jakości geometrii do średniej wcale nie rzuca się w oczy. Nie ma takiego problemu, że świat jest naprawdę bardzo jak, jakiś, jakiś brzydki. Przynajmniej ja tego nie widzę. Jeżeli mam inne opcje włączone wyższe, to jakby, nie wiem, roślinność i tak dalej, jest to wszystko jest, więc nie, nie widać tej nis-, niskiej geometrii. Średnie ustawienia, o wiele więcej F P S-ów. Odbicia średnie. Średnie, bo odbicia zżerają, a mało kiedy widzimy odbicia. I oczywiście to nie jest to, że wyłączamy całkowicie te odbicia, one po prostu będą w niższej rozdzielczości, będą po prostu mniej ostre, a i tak po prostu to się dzieje tak szybko, jeżeli gdzieś jakieś odbicie widać, że nie zauważymy żadnej różnicy, a przyspieszymy sobie kompa. Głębia, to jest głębia ostrości, też średnia. Tutaj przyznam, że bardzo mocno nie patrzyłem, jak duża jest różnica w F P S-ach między wysoką a średnią. Natomiast to wziąłem z jakiegoś poradnika i faktycznie ustawiłem wtedy na średnią, popatrzyłem, wszystko wygląda ok.
więc nawet nie, nie zwiększałem już z powrotem do wysokiej. Jakość cieni wysoka, no jednak cienie to jest coś, co widać mocno, więc, więc tutaj cienie zostawiłem na wysoką. Jakość oświetlenia też wysoka, jakość mgły wolumetrycznej na średnia. Aha, jeszcze te y, oświetlenie i y, cienie oczywiście to są wysokie, ale moglibyśmy dać ultra, więc tutaj jest i między różnica między ultra, bo testowałem y, ustawieniami a wysokimi, pozornie jest nieduża, jak tak odpalimy po prostu tylko grę, ale jak gramy już, to jest duża. I tutaj kolejna ważna informacja dla Was. Słuchajcie, jak będziecie testować. Najpierw oczywiście grałem w multi, wszyscy chyba graliśmy w betę Halo Infinite Multi i tam ustawiałem różne rzeczy. Niestety, jak odpalicie kampanię, to kampania więcej zżera, więcej wymaga. I znowu, jeżeli odpalicie kampanię, zaczynamy w zamkniętych pomieszczeniach i się wydaje, że wszystko jest ok, dopóki nie wyjdziemy na powierzchnię. Moment, kiedy jesteśmy w kampanii na otwartej mapie, to jest największy tester naszych F P S-ów i naszych zasobów. Ja na wysokich ustawieniach grałem w zamkniętych pomieszczeniach na początku kampanii, płynne sześćdziesiąt F P S-ów, a wyszedłem i dwadzieścia trzydzieści F P S-ów w dół po prostu poszło. Także trzeba ustawiać, jak będziecie ustawiać grę, to tak naprawdę wstępnie sobie tylko ustawcie w tych pomieszczeniach kampanii na początku, a potem musicie tak naprawdę najba-, najbardziej testować i najbardziej ustawiać pod to, jak jest na otwartej przestrzeni w kampanii, bo to jest najbardziej odczuwalna rzecz. I też taka ważna informacja, w kampanii zauważyłem, że w różnych rejonach mapy ilość F P S-ów się zmienia. To nie jest tak, że mamy stałą. Niestety są rejony, są lokacje, które nagle bardzo zżerają te F P S-y, a są lokacje, gdzie, gdzie po prostu nie ma takiego problemu. Więc dlatego, dlatego też te ustawienia, które tutaj Wam przedstawiam i pokazuję, one są zrobione tak, żeby nawet w tych lokacjach, w których jest duży spadek F P S-ów, żeby nadal grało się dobrze. Czyli to są ustawienia optymalne pod to, żeby, żeby po prostu na tych ustawieniach cały czas grać. Chwilami będziecie mieli super, po prostu sześćdziesiąt F P S-ów, krystalicznie czysty obraz, po prostu bajka, ideał, a chwilami będziecie mieli trochę mniej tych F P S-ów, powiedzmy spadnie was, wam do tych, nie wiem, pięćdziesięciu paru, może nawet chwilami czterdziestu paru, ale bardziej tutaj to ustawienie u mnie to oscyluje między sześćdziesiąt a pięćdziesiąt. Przez większość czasu się trzyma w tym, w tym zakresie, więc to jest bardzo dobrze, moim zdaniem. No właśnie, ale to jest wszystko tak pomyślane, żeby było to optymalne pod jednak też bardziej wymagające lokacje. Dobra, jedziemy dalej. Oświetlenie wysokie, mgła wolumetryczna. No to jest niestety mgła, wolumetria to jest coś, co na nieco starszych kartach zwłaszcza jest jedną z najbardziej zżerających zasoby rzeczy. Nie chcemy tego całkiem, całkiem wyłączać, dlatego że jednak no, efekt mgły, oparów różnego rodzaju w lokacjach no, dodaje klimatu, daje po prostu, to jest część grafiki, część po prostu projektu świata i nie chcemy się tego całkiem pozbywać, ale też nie chcemy mieć tutaj za wysokiego ustawienia, które jest związane z, też jakby z rozdzielczością tej wolumetrii, bo za duże ustawienie zarżnie nam komputer, więc średnie ustawienie jest optymalne moim zdaniem. Jakość chmur wysoka i testowałem na pewno nie niska, bo znowu chmury nam znikną w większości z nieba, na pewno nie ultra. I między średnia a wysoka testowałem i doszedłem do wniosku, że wolę jednak wysoką, bo widać, widać po prostu tą rozdzielczość tych chmur i, i to, że na średniej już one są takie niepasujące trochę do świata, już są trochę takie po prostu w niskiej rozdzielczości, a nie zżera to tak kosmicznie, więc tutaj wysoka. Dynamiczny wiatr domyślnie była wysoka, zostawiłem. I jakość okrycia gleby, czyli to jest ustawienie trawy, krzaczków i tego typu rzeczy. Wysoka, dlatego że no to jest jedna z rzeczy, którą będziecie najbardziej widzieć. Cały czas chodzimy po tej glebie i jeżeli damy niskie, czyli będzie mniej tych elementów, to będziemy mieć taką łysą, nieciekawą tą, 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 to podłoże. Dlatego tutaj zalecam ustawienie wysokie, żeby to dobrze wyglądało. Jakość efektów potem. Tutaj również są zdania podzielone. Testowałem między wysoka a średnia, bo tak mniej więcej dla tego sprzętu jest zalecane. Efekty to są głównie, głównie rzeczy typu eksplozje w walce i tego typu rzeczy. No ale ponieważ to jest bardzo ważnym elementem gry, więc dałem wysokie, a nie średnie, no bo jednak chcemy, chcemy po prostu widzieć, że fajnie wyglądają te wybuchy i te strzały i te wszystkie rzeczy. Jakość nalepek, czyli to są te, to są te rzeczy typu ślady po pociskach i po eksplozjach. Wysokie, tutaj nie ma problemu z wydajnością. Jakość animacji zostawiamy automatycznie domyślnie, jakość terenu wysoka, nie ultra. Też y, zmienia to po prostu y, y, pewne ustawienia y, na tyle, że Trochę F P S-ów zyskamy, a nie zauważymy różnicy na wysokim ustawieniu. Jakość symulacji to są najbardziej trudne do zmierzenia rzeczy, to są rzeczy związane z fizyką pojazdów, ale tutaj według opisu nawet też z niektórymi dźwiękami i tak dalej. Więc po testowaniu między nawet niskim ustawieniem a wysokim dałem wysokie, bo nie zauważyłem różnicy w F P S-ach, a, a stwierdziłem, że może to jednak jest lepiej, jak będzie wysokie. Jakość stad to jest, to jest jakość yy, wyświetlanych ptaszków, które latają co pewien czas, gdzieś tam sobie chodzą po ziemi, tego typu rzeczy, jakieś stworzonka. No, można to nawet wyłączyć, ale to dodaje troszeczkę uroku gry, grze, więc jakość wysoka, nie zauważyłem też dużego obciążenia dla komputera. Tutaj zostawimy, zostawiamy te asynchroniczne obliczenia. Rozmycie w ruchu, efekt, którego nie znoszę, przyprawia mnie o mdłości, więc na zero. Reszta wszystko tutaj została tak, jak było, jak było domyślnie ustawione. A więc to są te ustawienia. Jeszcze raz mówiąc, tekstury oraz jakość geometrii to są, to są najbardziej mm, obciążające rzeczy, więc na tym najbardziej testujcie i testujcie sobie po prostu właśnie z wyłączoną tą opcją, czyli minimalne, minimalna liczba klatek na sekundę. Wyłączcie sobie, włączcie sobie w interfejsie, tutaj jest licznik F P S-ów i u góry po prawej stronie będzie Wam się wyświetlał. Oczywiście ja mam teraz ich też mniej z tego powodu, że po prostu nagrywam. I dopiero jak sobie po, po potestujecie, to na sam koniec, kiedy będziecie zadowoleni w miarę z liczby F P S-ów, popatrzycie sobie, ok, mam średnio na przykład te czterdzieści parę F P S-ów i, i coś koło tego, to jeżeli chcecie mieć bardziej płynną rozgrywkę, wtedy włączacie sobie tą opcję tutaj minimalna liczba klatek na sekundę sześćdziesiąt i nie będziecie mieli prawdopodobnie sześćdziesięciu równo cały czas w tych lokacjach, które bardziej obciążają, ale będziecie mieli powiedzmy w tej okolicy bardziej niż, niż wcześniej. Mam nadzieję, że Wam się przydał poradnik, łapka w górę pod filmem, jeżeli tak, i zapraszam do kolejnych filmów na kanale. Trzymajcie się ciepło, cześć!